Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeszcze raz chcę podziękować wszystkim Państwu, Wysokiej Radzie, bo to chyba nierzadko się zdarza, że zarząd otrzymuje jednomyślne wotum zaufania, jednomyślnie jest przyjmowane sprawozdanie finansowe, jednomyślność jest, jeżeli chodzi o absolutorium. Ale pozwolę sobie, Pani Różo, tą wiązankę kwiatów przekazać Pani Jadwidze Szeląg, skarbnikowi powiatu. Jak to radny Wiesław Kukla mówi, to jest taki minister finansów powiatu bocheńskiego, ponieważ jesteśmy w punkcie, gdzie tak naprawdę to właśnie pani skarbnik jest głównie odpowiedzialna za finanse powiatu bocheńskiego i muszę powiedzieć, patrząc przez pryzmat województwa małopolskiego i niektórych gmin, które mają problemy z płynnością finansową, to muszę pani skarbnik tu serdecznie podziękować pani, całemu zespołowi z finansów za to, że mimo tych trudnych problemów, mimo różnych zmian ustawowych, trzyma pani ryzy. Niektórzy się nawet obrażają za to, że dość pani to robi w sposób taki ekspresyjny, ale dzięki temu jesteśmy w tej sytuacji, w której jesteśmy. Oczywiście chcielibyśmy, żeby było lepiej, bo tak jak już przed chwilą zasygnalizował pan Józef Słonina, że pewnie dyskusja będzie przy obligacjach, ale uważam, że w tym stanie rzeczy, przy tych pozyskanych środkach, przy tych zrealizowanych inwestycjach w tamtym roku i w poprzednich latach, to stan finansów powiatu jest bardzo dobry, a w głównej mierze jest to zasługa pani skarbnik Jadwigi Szeląg. Natomiast kwiaty od pani przewodniczącej, od pani burmistrz, od samorządu miejskiego zostawię sobie i na pewno przekażę żonie, jak wrócę do domu. Dziękuję.